Słyszałem, że testuję za mało dużych S U V-ów, dlatego dziś mam dla Was Mercedesa G L E.
Mercedes G L E to kontynuacja wprowadzonej na rynek pod koniec lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku klasy M. A właściwie M L, bo do wykorzystania nazwy M zastrzeżenia zgłosił konkurencyjny koncern B M W, którego sportowa linia oznaczona jest właśnie literą M. Klasa M L miała zastąpić kultową Gelendę, co jak wiemy się nie wydarzyło, bo Geländewagen na razie jest nadal produkowany i sprzedawany w szalonych wersjach z dużymi kołami, z sześcioma kołami, po sześćset koni mechanicznych i po cenach przekraczających nawet grubo milion złotych. Ale wróćmy na ziemię, po której jeżdżą skromne suwy po trzysta czterysta tysięcy złotych. Pierwsza generacja M L-a miała powstać we współpracy z Mitsubishi na bazie Pajero. W ostatniej chwili zrezygnowano z tego planu z przyczyn technicznych. Mercedes opracował samochód samodzielnie. Auto zbudowane było na ramie, było też pierwszym luksusowym S U V-em oferowanym z E S P, a dzięki licznym poduszkom powietrznym M L zdobył wysokie noty w testach zderzeniowych. M L był oczywiście samochodem z napędem na cztery koła.
Druga generacja zadebiutowała w dwa tysiące piątym, a trzecia, obecna generacja M L-a zadebiutowała w roku dwa tysiące jedenastym. Bardziej uważni z Was zauważyli pewnie, że powiedziałem trzecia obecna generacja M L-a. Tymczasem tu na klapie stoi jak byk G L E.
Otóż w ramach faceliftingu w dwa tysiące piętnastym roku Mercedes postanowił usystematyzować nazewnictwo w poszczególnych segmentach. G L K został zastąpiony przez G L C, bo powstaje na bazie klasy C. Dawny G L nazywa się teraz G L S, bo jest spokrewniony z klasą S.
A G L E zastąpił M L-a, bo trafiony gabarytami pasuje do klasy E.
Przy okazji Mercedes wprowadził jeszcze na rynek G L E w wersji coupé, która konkuruje z B M W X sześć.
Skoro już wiemy, skąd się to wszystko wzięło, zajrzyjmy do bagażnika. O ile nie zdecydujesz się na wersję hybrydową, w której dodatkowe akumulatory odejmują z jedną trzecią pojemności, bagażnik ma sześćset dziewięćdziesiąt litrów. Być może nie wygląda na tyle, ale część tej przestrzeni jest w schowkach pod podłogą. Coupé ma nieznacznie mniejszy bagażnik do linii okien.
W bagażniku jest jeden nędzny haczyk i smętna roleta. Brakuje dźwigni do składania oparć foteli w drugim rzędzie, ale jest ku temu powód. Aby uzyskać płaską przestrzeń ładunkową, trzeba najpierw unieść siedziska, a dopiero potem złożyć oparcia. Przydałby się też osobny przycisk do zamykania nie tylko klapy bagażnika, ale też do ryglowania zamków. Inaczej muszę czekać, aż zamknie się klapa i dopiero wtedy zamykać samochód z pilota. Z tyłu dużo miejsca nad głową i na nogi, o parę centymetrów więcej niż w Lexusie R X. To ubogo wyposażona wersja, więc z tyłu jest tylko nawiew klimatyzacji, ale brakuje sterowania trzecią strefą. Przy okazji drzwi nie zasłaniają progów, więc w deszczowy dzień twoje designerskie spodnie pobrudzą się przy wysiadaniu.
Z przodu typowa dla Mercedesów w ostatnich latach deska rozdzielcza, bardzo zachowawcza. Jedyny przejaw nowoczesności to zamontowany na szczycie deski ekran nawigacji. Wiem, nie wszyscy przepadają za tym rozwiązaniem, ale w nowoczesnych samochodach jest tak wiele ustawień, że trzeba tym wszystkim sterować i chowanie wyświetlacza, który kiedyś służył głównie do pokazywania radiowych częstotliwości, po prostu nie ma sensu. Schowki są duże, uchwyty na napoje także. Jest miejsce na telefon i... stacyjka?
Tak, bezkluczykowy dostęp i zapłon to elementy wyposażenia dodatkowego. W przypadku G L E mówimy o około pięciu tysiącach złotych. Nie chcesz płacić? To kręć kluczykiem. Na początek coś dla geeków. Pierwszy M L nosił wewnętrzny numer W sto sześćdziesiąt trzy, drugi W sto sześćdziesiąt cztery, a trzeci W sto sześćdziesiąt sześć. A to dlatego, że W sto sześćdziesiąt pięć był samochodem wyścigowym z lat trzydziestych, który wygrał Grand Prix Tripolisu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Po wojnie miał jeszcze brać udział w Indianapolis pięćset, ale niestety celnicy nie wypuścili samochodu ze Szwajcarii.
Pod maską Mercedesa G L E trzysta pięćdziesiąt D pracuje wysokoprężne V sześć o pojemności trzech litrów i mocy dwustu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Moment obrotowy to zwijające asfalt sześćset dwadzieścia niutonometrów. Przydaje się do holowania przyczepy o masie do dwóch i pół tony. Czas od zera do setki to siedem i jedna dziesiąta sekundy, a producent obiecuje średnie zużycie paliwa na poziomie sześć i sześć dziesiątych litra na setkę w cyklu mieszanym oraz siedem i trzy dziesiąte litra w mieście.
<laughs> osiem w cyklu mieszanym będzie bardzo dobrym wynikiem, a w mieście zejść poniżej dwunastu będzie ciężko. Z drugiej strony mowa o suwie ważącym dwa tysiące sto kilogramów, czy nawet ponad dwa tysiące sto kilogramów z tym wyposażeniem, który to S U V może poruszać się w terenie. Ten egzemplarz wyposażony jest dodatkowo w system pneumatycznego zawieszenia Airmatic. Jest to opcja, która kosztuje osiem tysięcy złotych mniej więcej. W zależności od trybu jazdy może ono obniżyć nam prześwit o piętnaście milimetrów, albo jeśli wjedziemy samochodem w teren, zwiększa nam go o sześćdziesiąt milimetrów, a w przypadku opcjonalnego pakietu offroadowego nawet o dziewięćdziesiąt milimetrów. W ramach pakietu offroadowego dostępny jest też wtedy specjalny, dodatkowy tryb offroadowy z reduktorem.
Dział prasowy Mercedesa słusznie założył, że taniej będzie nie kusić dziennikarzy do jazdy w terenie i nie wyposażył tego egzemplarza w pakiet off-road. W związku z tym nie zabrałem G L E do piaskownicy, w której zakupuję po kolei wszystkie samochody. Zamiast tego wybrałem polną drogę z odrobiną błota. Tak, tę samą co w teście Lexusa R X. Werdykt? O ile G L E pokonuje takie przeszkody bez trudu, o tyle z hybrydowym napędem na wszystkie koła R X miejscami zaczynał się lekko ślizgać.
Nawiasem mówiąc, przełącznik trybów jazdy działa za lekko i nigdy nie mam pewności, że nie przekręciłem pokrętła o stopień za daleko. W trybie sportowym dziewięciostopniowa skrzynia automatyczna działa szybko, coś czego dawno nie powiedziałem o skrzyni biegów w Mercedesie. W ogóle, jak na mierzącego blisko metr osiemdziesiąt wysokości i czterysta osiemdziesiąt jeden centymetrów długości suwa, G L E potrafi być bardzo zwinny. Tylko wtedy w baku robi się wir, więc lepiej przełączyć się w tryb komfortowy i spokojnie pokonywać kolejne kilometry.
Ten egzemplarz ma powiększony dziewięćdziesięciotrzylitrowy zbiornik paliwa. Wybierając Mercedesa, warto zainteresować się pojemnością baku, jaka jest standardowa i opcjonalna, bo w przypadku niektórych modeli ta standardowa pojemność baku jest śmiesznie niska. Na przykład w przypadku C-klasy standardowy bak ma czterdzieści jeden litrów, a dopiero ten powiększony ma sześćdziesiąt. W przypadku G L E zwykły bak ma siedemdziesiąt litrów.
G L E jest dobrze wyciszony, silnik pracuje kulturalnie, nie czuć wibracji, widoczność jest niezła, fotele są wygodne, to po prostu dobry Mercedes i dlatego kosztuje około trzystu osiemdziesięciu tysięcy złotych.
Nie jest to najbardziej ekscytujący samochód pod słońcem, ale nie taki jest jego cel. G L E to S U V do komfortowego połykania autostradowych kilometrów. Do miasta pewnie wybrałbym hybrydę typu plug-in, która z podobnym wyposażeniem powinna kosztować około pięćdziesiąt tysięcy złotych więcej. Dla szukających wrażeń jest wersja coupé. A jeśli jesteś piłkarzem, to pięćsetosiemdziesięciokonna wersja A M G sześćdziesiąt trzy S powinna Cię zabić, jeśli nie zrobiły tego jeszcze narkotyki. Mercedes G L E to tylko i aż duży S U V. Wygodny, wystarczająco mocny, pakowny, ale ostrożnie z wyposażeniem dodatkowym. Skonfigurowałem samochód z tym samym silnikiem pod siebie i zanim się zorientowałem, cena przekroczyła czterysta dwadzieścia pięć tysięcy.
A co znalazłoby się na wyposażeniu Twojego wymarzonego suwa? Daj mi znać w komentarzach pod filmem. Subskrybuj, oceniaj i dziel się moimi filmami. Nowe odcinki w każdy piątek. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.